Siemanko, z tej strony Barteen. Dzisiaj sobie zagramy w Goodbye Neighbor, jak widzicie mamy tutaj gierkę na telefonie niestety. No dobra, ale mamy Goodbye Neighbor, czyli to jest, oczywiście to nie jest podróba, to jest oryginał gry Hello Neighbor. No to new game. Wow. To jest jak oryginał. Zobaczcie. Cutscenka, mamy cutscenkę. Kontynuuję. Okej, <laughs> jesteśmy Hello Neighbor. Kamera jest taka niefajna, jakbym na joysticku grał. Mam tu jakieś domy. O! Czy ja mogę to wziąć? O, mam pomidora. Mogę skakać, to jest w ogóle bardzo dobrze dopracowana gra w takim bądź razie. Czy ja mogę wejść do domu? O nie. Ja widziałem sąsiada. Co ja mogę zrobić z tym pomidorem? Może jakoś obejmę ten dom? O! Zbiłem szybę. Zbiłem szybę w domu. Czy ja mogę teraz tu przejść jakoś? Chyba nie. Jak tu przejść? O kurwa, on tu idzie. Ej, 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 ej! O! To jest niebezpieczna gra, niebezpieczna. Weźmiemy z tego pomidora. A jak tę szybę zbić? A, trzeba na nią po prostu spojrzeć. Dobrze. No i jak on ma teraz tu przyjść? Idzie, idzie. Oj, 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 oj. Panie sąsiedzie. Oj, <laughs> przepraszam. <laughs> O! O, niebezpieczna gra. Nie, uważajcie, nie pokazujcie dzieciom takich gier, bo to jest niebezpieczna gra. A co tutaj jeszcze jest? No to już nie mogę iść. No, idziemy. O, tam jest wejście do domu. Inne. Idziemy. A. <laughs> Nie idziemy. No to jest dopracowana gra, to są normalnie pokoje umeblone. Umeblonione. Umeblowane. Jezus, panie sąsiedzie. Zwariowany. Goodbye neighbor. Zwariowany sąsiad. Dobra, to ja mu jeszcze raz zbijam to okno. I teraz ja muszę się dostać do domu. Dobra, udało mi się. Jestem w domu. On tu idzie?
A! Dobra, jesteśmy w jego domu. Weź tą lornetkę, jakoś to otworzymy te drzwi zaraz. Okej, on tam na dworze jest, zaraz. Dobra. Okej, idziemy. Tutaj nic nie ma. Jakieś dźwięki w ogóle słychać w tle, nie wiem, jakby tam ludzie gadali.
En 1997, después de 150 años de historia, en ING decidimos replantearlo.
Telewizor. Włączyłem telewizor. Jakieś fotele. Czy ja mogę ukryć się w szafie? Nie mogę. Co tam jest w ogóle? Czy ja mogę się tam dostać? Nie wiem, kłódka, czarny klucz, tak? Czarny klucz, o, szukamy czarnego klucza. No, do góry nie pójdę. Nie ma miejsca. W kuchni będzie pewnie. Zaraz znajdziemy klucz, uciekniemy od Goodbye Neighbor. Będzie. Młotek! Mam młotek, idę rozwalić deski. Użyj. Już. Ja się teraz wkurzył? Nie. Klucz, szukamy klucz. No to jest ciężka gra bardzo. Nie, że jest ciężka, tylko ciężka do sterowania. Jest klucz! A! Cholera, cholera, cholera! Nie, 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 nie! Zostaw mnie! A! Szybko otwórz drzwi! Zamknięte, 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 zamknięte! Ej! No debilu, otwórz mi te drzwi, no! Dobra, dobra! Teraz, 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 teraz! Jesteśmy, uciekliśmy! Idziemy windą!
O, to jest straszna gra. Ja przegram to. Jest jakiś niebieski pokój. To finish chyba. Coś mnie goni, coś mnie goni, coś mnie goni chyba. Tak, widziałem jego rękę. Nie. Klucz, klucz, klucz. Aha, dobra. On chyba może złapać. Chyba miałem iść do góry. Idę do góry. Jest wyjście, jest wyjście. Uciekamy, uciekamy. Jest, skok w dół. Aha. Ja nie mogę grać w takie gry, to jest zbyt niebezpieczne. Do góry teraz. Są drzwi. Zamknięte! Aha. Nie. Jest, skok w dół kolejny. Gdzie teraz? Tutaj. Gdzie ja mam iść w ogóle? Ja tu byłem. Dobra, jestem, musiałem się przełączyć na szybko na inne urządzenie. Jesteśmy tutaj i musimy iść tutaj. Thanks for playing. Ogólnie okazało się, że po prostu trzeba było, jak mieści te drzwi, jakby była szafa, trzeba było wejść te drzwi ogólnie, bo mi ogólnie ścięło coś. Ale po prostu ja szukałem to chyba 10 minut. I okazało się, że trzeba było wejść w tą szafę i się takie coś nagle wyświetliło. Main menu. Przeszliśmy grę. A wcisnę escape. O. Okej, ogólnie to dziękuję za oglądanie. No. Pozbyliśmy się Neighbora, uciekliśmy, tylko piwnicą, nie wiem w ogóle po co. To było po prostu, musieliśmy sprawdzić, co się kryje w piwnicy sąsiada. Więc dziękuję za oglądanie. Elo. Czy coś, nie wiem, siema.